Kościół Chrystusa Króla w Jarosławiu. Chrześcijańskie dziedzictwo Europy w architekturze. Stojąc przed katedrą gnieźnieńską trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, święty Jan Paweł drugi powiedział: Zrąb tożsamości europejskiej jest zbudowany na chrześcijaństwie. Nasz niezapomniany papież, wygłaszając te słowa, podkreślił, że świątynie strzegą odwiecznej tożsamości i chrześcijańskiego dziedzictwa naszego kontynentu, jak Kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu. Kościół jest jednym z najpiękniejszych współczesnych obiektów architektury sakralnej w mieście i regionie. Zasługuje również na uwagę, jak podkreśla profesor nadzwyczajna Renata Rogozińska Uniwersytetu Artystycznego imienia Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu, z prawdziwie artystycznego widzenia. Poświęcenie kościoła nastąpiło dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i było wydarzeniem religijnym, społecznym i artystycznym. Kościół został wzniesiony jako pomnik, a równocześnie wotum parafii i diecezji przemyskiej z okazji doniosłego jubileuszu dwóch tysięcy lat istnienia chrześcijaństwa. Uroczystość poświęcenia kościoła rozpoczęła się przed południem mszą świętą pod przewodnictwem ówczesnego wiceprzewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski metropolity przemyskiego, Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Józefa Michalika z udziałem biskupa pomocniczego diecezji Stefana Moskwy oraz księdza infułata Stanisława Zygarowicza i licznych zaproszonych księży. Wśród celebransów był również proboszcz parafii ksiądz Andrzej Surowiec. Po południu w świątyni odbył się wielki koncert pojednania i pokoju pod patronatem ówczesnego prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Jerzego Buzka. Wystąpiła orkiestra Sinfonia Varsovia pod dyrekcją Stefana Stuligrosza oraz poznańskie Słowiki, wykonując słynnego Mesjasza George'a Friedricha Händla. Koncert prowadziła spikerka T V P dwa Jolanta Fajkowska. W przerwie koncertu nastąpiło odsłonięcie popiersi dwóch wielkich Polaków, hierarchów Kościoła katolickiego, Jana Pawła drugiego i kardynała Stefana Wyszyńskiego. Okolicznościowy wykład wygłosił rektor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego ksiądz profesor Andrzej Szostek. W następnym dniu w mszy świętej odpustowej uczestniczyło całe dowództwo czternastej Brygady Pancernej, gdyż świątynia stała się kościołem garnizonowym, a ksiądz proboszcz kapelanem wojskowym. Oprawę liturgiczną przygotował reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego. Po południu zespół dał przejmujący koncert pod tytułem Dla Ciebie Polsko. Na zakończenie odpustu wystąpił zespół Adrem z Jarosławia.
Nowoczesny i niezwykle oryginalny projekt bryły kościoła, plebanii i dzwonnicy stworzyli Ewa i Jacek Gyurkowiczowie z Politechniki Krakowskiej, którzy tak między innymi opisują swoje dzieło. Kościół zaprojektowany został jako prosta bryła geometryczna, sześcian wtopiony w ziemię, z odsłoniętą częściowo za arkadami od strony wschodniej ścianą kondygnacji podziemnej, która dzięki spadkowi terenu wyłania się niemal całkowicie od strony północnej. Głęboki relief portalu w gładkiej płaszczyźnie jasnej ściany elewacji frontowej. Wycięta masywna ściana na całej wysokości budynku została zastąpiona taflami szklanymi, za którymi ukrywa się witraż, ukazujący się wieczorem, kiedy kościół oświetlony jest od wewnątrz. Na tej szklanej bryle zawieszone zostały cztery lśniące metalowe rury i wysmukły wysoki krzyż. Wielki krzyż, którego ramiona zamknięte są taflami szkła przecinającymi pośrodku wnętrze w pionie i w poziomie usytuowanymi ponad chórem oknami, wycięty został na przeciwległej ścianie. Od strony północnej w prostej bryle wydrążone zostały miękko falujące płaszczyzny ścian. Tu również symbolika brył jest wymowna. Usytuowany w północno-zachodnim narożniku walec potężna kolumna podpierająca niebo mieści baptysterium. Główne wejście do kościoła usytuowane jest na osi wnętrza zamkniętej ołtarzem umieszczonym w absydzie prezbiterium. Ksiądz prałat Andrzej Surowiec, współtwórca koncepcji architektonicznej kościoła, będący proboszczem parafii przeszło trzydzieści lat, opisuje wnętrze świątyni. Wystrój wnętrza nawy głównej kościoła stanowią rzeźba Chrystusa Króla w głównym ołtarzu, czternaście stacji drogi krzyżowej na bocznych ścianach, obraz Matki Bożej Częstochowskiej z wotywną gablotą odznaczeń i orderów, witraże, konfesjonały, ławki, oryginalne tabernakulum, kamienny ołtarz i ambonka z wtopionymi metalowymi aplikacjami oraz w tym samym stylu chrzcielnica, której otoczeniem jest połączenie witraża z ceramiką i polichromią symbolizujące swą formą boski ogień i skrzydło Ducha Świętego jednocześnie. Z prawej strony kościoła oddzielną całość stanowią kaplica Miłosierdzia Bożego z całodzienną adoracją sakramentu. Na ścianach kaplicy zainstalowane są oryginalne relikwiarze świętych, między innymi świętej siostry Faustyny Kowalskiej i świętego Jana Pawła drugiego. Nastawa ołtarzowa w kaplicy jest tryptykiem ze scenami w formie płaskorzeźb. Jezus Miłosierny, Powrót Syna Marnotrawnego i Miłosierny Samarytanin. Istotną rolę w integracji poszczególnych elementów wnętrza świątyni odgrywa również wędrówka światła zaaranżowana przez Adama Brinkana i Macieja Zychowicza, jak napisała cytowana już profesor Renata Rogozińska. W widokach od ołtarza w stronę wejścia oś kościoła podkreślona jest współśrodkowymi łukami balkonów dwupoziomowego chóru muzycznego.
Wystrój wnętrza świątyni stworzyło dwóch znakomitych i uznanych artystów. Adam Brinken i Maciej Zychowicz, będący absolwentami Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Adam Brinken, zaś związany rodzinnie z Jarosławiem, ukończył wcześniej miejscowe Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych imienia Stanisława Wyspiańskiego. Obaj panowie znaleźli się również w grupie artystów uhonorowanych wyróżnieniem w konkursie na projekt koncepcyjny elementów wystroju wnętrza świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. Prawdopodobnie to jedyne tego typu upamiętnienie w skali kraju, unikalne w formie i treści. Na granitowych blokach o długości trzydziestu dwóch metrów zaprezentowane zostały dzieje Polski od Mieszka pierwszego do Jana Pawła drugiego. Najważniejsze daty, wydarzenia i postacie odlane z brązu. Historia upamiętnienia rozpoczęła się od powstania pomnika katyńskiego w dwa tysiące piątym roku. W kwietniu dwa tysiące jedenastego roku dwoma kolejnymi płytami uczczone zostały ofiary katastrofy smoleńskiej. W związku z rocznicami tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu Polski i stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę, monument uzyskał kompletny kształt w dwa tysiące osiemnastym roku. Jego odsłonięcie i poświęcenie nastąpiło dwudziestego szóstego października dwa tysiące osiemnastego roku. W samym kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla od momentu jego powstania, jak i w Katolickim Centrum Kultury, miało miejsce szereg wydarzeń artystycznych o charakterze religijnym. Przykładowo wystąpił warszawski zespół The Singers wykonujący polskie i obce kompozycje sakralne, chór klerycki z Przemyśla z Męką Pana Jezusa według świętego Mateusza. Podczas rekolekcji wielkopostnych odbyła się droga krzyżowa śpiewana przez ojców redemptorystów, koncertowała Lwowska Młodzieżowa Orkiestra Kameralna, chór Filharmonii Wrocławskiej zaprezentował kantatę poetycką według scenariusza Kołakowskiego pod tytułem Stworzenie świata. Popis swoich możliwości dał dziecięco-młodzieżowy zespół Oratorium z Radomia. Koncertował chór Młodej Filharmonii Krakowskiej, występowali artyści uczestniczący w Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Odnalezionej oraz Teatr Muzyczny Tintilo z Warszawy. W parafii Chrystusa Króla powstał reprezentacyjny chór mieszany Jarosław, związany później z Jarosławskim Ośrodkiem Kultury i Sztuki. W kościele chór zaprezentował premierowe wykonanie mszy murzyńskiej na chór, solistów i perkusję. Z Jarosławskim Ośrodkiem Kultury i Sztuki, a przedtem z Miejskim Ośrodkiem Kultury, parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla współpracuje od dawna. Szczególnie wyrazem tej współpracy jest Ogólnopolski Festiwal Kolęd i Pastorałek, od początku współorganizowany przez parafię pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu.
Parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu, pełniąc na co dzień posługę duszpasterską, odgrywa od lat niecenioną rolę w zakresie organizacji skupiających miejscową społeczność, wielkich wydarzeń religijnych, akcji charytatywnych i wspomnianych powyżej przedsięwzięć artystycznych. Jest to jej niematerialny, duchowy, społeczno-kulturalny wkład w europejskie dziedzictwo. Ksiądz Andrzej Surowiec święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Pracę duszpasterską w parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu rozpoczął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku został skierowany na Katolicki Uniwersytet Lubelski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku powrócił do parafii i objął funkcję proboszcza, którą pełnił do dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przechodząc na emeryturę. W trakcie swej posługi kapłańskiej był organizatorem i współorganizatorem licznych dzieł. Współorganizator filii K U L oraz Szkoły Bankowej w Stalowej Woli, organizator Biblioteki Uniwersyteckiej w Stalowej Woli, organizator Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Oazowej w Stalowej Woli, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku organizator Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Religijnej w Przemyślu, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku współorganizator Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Jarosławiu oraz eliminacji z rejonu Polski Południowo-Wschodniej do Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie. Organizator znaczących koncertów muzycznych w ramach pikników integracyjnych, między innymi rekreacyjno-sportowo-szkoleniowych w Heluszu, organizator corocznych pielgrzymek z Jarosławia do Jodłówki, organizator diecezjalny wojewódzkiego podkarpackiego etapu do ogólnopolskiego przeglądu teatrów i zespołów teatralnych osób niepełnosprawnych Albertiana, założyciel Katolickiego Centrum Kultury w Jarosławiu, inicjator sesji konferencji i paneli dyskusyjnych, mecenas sztuki. Organizator spotkań z artystami oraz wystaw malarstwa i rzeźby w Katolickim Centrum Kultury w Galerii Ojców Pijarów w Krakowie i na Zamku w Przemyślu. Redaktor i wydawca albumów pod tytułem Droga Krzyżowa oraz Jarosław dwa tysiące i albumu Świątynia Trzeciego Tysiąclecia. Redaktor naczelny gazety Chrystus Królem, a przede wszystkim budowniczy nowoczesnego kościoła pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu z unikatowym w skali europejskiej wystrojem wnętrza wykonanym przez artystów z A S P w Krakowie. Budowniczy hali sportowej przy kościele Chrystusa Króla, Kaplicy Matki Bożej, Drogi Krzyżowej ze Świętymi oraz amfiteatru w Heluszu.
Organizator pielgrzymek międzynarodowych. Założyciel Stowarzyszenia Rodzina Kolpinga w Jarosławiu, parafialnego klubu sportowego Kolping Jarosław, organizator świetlicy socjoterapeutycznej w Jarosławiu oraz inicjator powstania sześciu świetlic w Polsce i dwóch na Litwie. W plebiscycie K A I wybrany proboszczem trzeciego tysiąclecia. Posiada siedem odznaczeń wojskowych, odznaczenie Zasłużony Działacz Kultury, złotą odznakę za zasługi dla miasta Jarosławia. Został uznany za człowieka roku dwa tysiące pierwszego. Otrzymał złotą odznakę Zasłużony dla Polskiego Związku Niewidomych w dwa tysiące szóstym roku, dwukrotny laureat Nagrody Burmistrza Miasta Jarosławia Osobowość Roku dwa tysiące trzy, w plebiscycie T V P trzy i w Supernowości oraz laureat Nowin dwa tysiące trzy za działalność społeczną. Nominowany do Nagrody Totus dwa tysiące trzy. Laureat dorocznej Nagrody Ministra Kultury i Sztuki dwa tysiące cztery, otrzymał Nagrodę Uskrzydlony w dwa tysiące piątym roku. Asystent Akcji Katolickiej przy parafii Chrystusa Króla w Jarosławiu. Prezes Wojewódzkiego Związku Katolickich Klubów Sportowych. Wiceprezes Związku Centralnego Dzieła Kolpinga w Polsce. Prezes Parafialnego Klubu Sportowego Kolping Frak. Dwukrotnego zdobywcy drużynowego Mistrzostwa Polski w tenisie stołowym. Wiceprezes Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Członek Diecezjalnej Komisji Architektury i Sztuki. Członek Rady Społecznej Muzeum w Jarosławiu i Rady Społecznej Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Pomysłodawca imponującego Pomnika Pamięci Narodowej. Inicjator i współorganizator Miejskiej Drogi Krzyżowej, Marszu Światła, Orszaku Trzech Króli. Współorganizator Jarosławskich Pól Nadziei, dorocznej akcji charytatywnej na rzecz hospicjum w Jarosławiu. W ramach struktur kościelnych prałat, dziekan, archiprezbiter jarosławski i kapelan Wojska Polskiego.
Matko różańca i października, żółta, złocista i purpurowa, dziś wiara nasza od szarugi szala, dziś nasza wiara od szarugi szala. A liście nadziei spadają powoli, ktoś depcze po nich, ktoś woła o miłość. Parasol rozpina pomoc, Wzywa, szepcząc cichutko, zdrowaś Maryjo.